Wiemy, są mieszkania i z M P G M-u, i ze wspólnoty Perspektywa, i prywatne, i jeszcze jakieś inne formy własności, więc teren jest bardzo skomplikowany. Ludzie tam nie mają, ja mam taką kartkę, ale ja się boję takiej interpelacji złożyć, no bo ja nie wiem, co ja osiągnę, tak, w imieniu tych państwa, a jakby każdy z nich osobno coś powiedział, to, to za chwilę tu się wszyscy pokłócimy, a to nie o to chodzi. Tam są drogi niezrobione, tam nie ma kanalizacji odpowiedniej, tam pomiędzy tymi domami, drogami, pomiędzy tymi budynkami, to są takie dojścia, gdzie nawet, wiem, że nawet z hospicjum pani Teresa nie potrafi dojść, bo tam jest glina, trochę deszczu i wiadomo. Także to jest cała sprawa związana z tą rewitalizacją, środki wiadomo, że z Unii Europejskiej i z innych rzeczy, ale na już byśmy tylko prosili, żebyście Państwo jakoś zadeklarowali się, czy obiecali tym mieszkańcom, co można na teraz odnośnie tej rewitalizacji.
Na chwilę obecną przy takiej sytuacji finansowej, jak miasto ma, my musimy najpierw zobaczyć, na co nas będzie stać. Przy, nie mogę być nieuczciwa ze względu na to, że ktoś powiedział, że ja ścięłam. W momencie, gdy dowiedziałam się, że w połowie roku, w jednej czwartej roku zmienia się prawo dotyczące P I T-ów, to musiałam niestety zrezygnować z wielu inwestycji. Po prostu je wycinać, bo miasto już bardzo zadłużone raz było. Było trudno dojść do tego. My w tej chwili chcemy zobaczyć, jaki będzie skutek tych wszystkich zmian prawnych. One są z jednej strony dla nas bolesne, z drugiej strony te przepisy idą w kierunku, że rodzina będzie sama decydować o tym, na jak, do jakiego klubu dziecko chce posłać, jakie zajęcia, bo rodzina będzie miała te środki. Dlatego przynajmniej do połowy roku musimy zachować się bardzo rozważnie. Rozważnie wszystkie przetargi od czerwca, które jeszcze nie były ogłoszone, zostały wstrzymane, żebyśmy nie obudzili się z olbrzymim długiem, tak jak mają Świętochłowice czy Mysłowice, żebyśmy w przyszłym roku mogli startować bezpiecznie, bo chodzi o bezpieczeństwo. Pan prezydent pokazał, ile nas będą kosztować podwyżki dla, dla nauczycieli, dla urzędników. My mamy ponad pięć tysięcy trzysta osób, które miasto utrzymuje. Chodzi o wynagrodzenia. Dlatego też musimy naprawdę przynajmniej przez pół roku zobaczyć, co się dzieje. My nie mamy informacji, jaka będzie subwencja oświatowa, jakie będą y, przychody i dochody z P I T-ów, C I T-ów i tak dalej. Na chwilę obecną nie mamy. Musimy na to czekać i musimy mądrze, mądre podejmować i bezpieczne dla nas wszystkich decyzje. Jeżeli będą środki, to myśmy chcieli wykonywać za ponad sto sześćdziesiąt milionów Inwestycji. Pozyskujemy środki. Niestety potrzeb w mieście całym jest olbrzymie, a my stawiamy na zrównoważony rozwój, co we wszystkich rankingach widać, jak Ruda jest wysoko, ponieważ inwestujemy w każdej dzielnicy, w każdej, żeby nikt się nie czuł opuszczony. Oczywiście potrzeb jest niesamowita jeszcze ilość.
Sprawa bezpieczeństwa tam jest, pani prezydent.
Tak.
Chodzi o ulicę, chodzi o ten kabel, tak? Bo to jest sprawa bardzo
Tak, to
Kabel, tak.
ważna. Tak, ja bym poprosiła, żeby potem pan po, po spotkaniu, po spotkaniu, proszę
To pa, proszę pana, po
Pani
podejść.
spotkaniu,
Doroty, pani Doroty, ja tylko powiem,
ale po spotkaniu pan podejdzie do pana prezydenta Mejera i będziemy, bo to lepiej jest już tak y, konkretnie.
Ja w ogóle mam, no, zgłosi pan, zgłosi pan adres konkretny, to co trzeba.
To
A ja mam taką prośbę, żebyście też państwo pochylili się i jak my każdego miesiąca się spotykamy w tej Kuźnicy, my tam dojdziemy w końcu do czegoś i jakby do takiego konsensusu, bo środki też są pozyskiwane, to co pan prezydent pilotuje. Jeżeli chodzi o rewitalizację, to nie ma nic wspólnego jakby generalnie z naszym budżetem miasta. Także ja bym tylko prosiła, żeby zawsze ktoś był też, jeżeli można prosić, ale to będą mieszkańcy.
nie, dwudziestego pierwszego niemożliwe, ponieważ jest spotkanie z mieszkańcami Haleby.
No to będą mieszkańcy, natomiast w przyszłym miesiącu i w kolejnym, bo ja tak obiecałam mieszkańcom, żeby pani pozwoliła, żeby ktoś był z zarządu miasta i wtedy będziemy o pewnych tematach po kolei, po kolei mówić.
Dobrze.
Musimy do czegoś w końcu tam dojść, tak na spokojnie.
No ale może, może mi ktoś odpowiedzieć na te moje pytania?
Dziękuję bardzo.
Proszę?
Może mi ktoś odpowiedzieć na te zadane pytania? Bo przez trzy lata, przez trzy lata już tu najmniej chodzę i jesienią, i wiosną, zadaję pytania, dostaję odpowiedź tylko proszę o numer telefonu, my panu odpowiemy.
Wie pan,
Do dzisiejszego dnia nikt nie zadzwonił. A zadałem przed chwilą dwa pytania jeszcze dodatkowe.
no zadał pan o Piastowską, tak?
Piastowską i te drzewa wycięte na, na Kuźnicy.
Ale co do drzew, nie wiem, proszę pana, gdzie, w którym miejscu zostały wycięte?
Za przedszkolem.
No to musimy to sprawdzić, ale to musimy to sprawdzić.
Dziesięć zdrowych drzew wycięto. Ja powiedziałem przed chwilą, że jeżeli od tego zaczynacie rewitalizację Kuźnicy, to dziękuję bardzo.
Proszę pana, sekundkę. Doskonale pan wie, a jeżeli nie, to wyjaśnię. Jeżeli drzewa rosły na terenie miejskim, a skoro to było za przedszkolem, domniemuję, że na terenie przedszkolu.
Przedszkolu, na terenie przedszkola.
Przedszkolu. Okej. To jest teren miejski, więc my, nawet jeżeli drzewa zostały wycięte, musieliśmy wnioskować do marszałka w tej kwestii i pan marszałek wydał, wszystko na to wskazuje, zgodę na wycięcie tych drzew. Dlaczego? Nie wiem. Muszę sięgnąć do papierów i sprawdzić to. Obiecuję, że jutro zadzwonię. Ale proszę zostawić ten telefon jeszcze raz panu rzecznikowi, bo ja nie mam do pana telefonu, chyba że po spotkaniu pan mi poda i ja do pana w tej sprawie zadzwonię. Muszę sprawdzić dokumentację. Procedury są takie, jeżeli drzewo rośnie na terenie miejskim, to zgodę na wycinkę tych drzew wydaje marszałek. My musimy wystąpić do marszałka z wnioskiem, musimy uzasadnić ten wniosek.
Zwykle to się robi z dwóch powodów. Po pierwsze, w wyniku realizacji jakiejś inwestycji, a drugi powód jest taki, że drzewa stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa i życia mieszkańców. To są dwa powody, które zawsze podajemy, więc muszę to sprawdzić i zweryfikować. Także to jest w sprawie drzew. Jeżeli chodzi o ten murek, niedawno jechałem Piastowską, też byłem zaskoczony. Też moje pierwsze skojarzenie było takie, że to jest spowodowane prawdopodobnie zabezpieczeniem ekologicznym, żeby żaby nie wchodziły na teren, na, na jezdnię. Ale też muszę to upewnić się i sprawdzić, bo tak głęboko nie wchodzę w projekty, które są realizowane, ale nie zgadzam się z zarzutem, że ten krawężnik stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa rowerzystów czy pieszych, bo gdybyśmy przyjęli taką linię, to również ten krawężnik, który jest przy jezdni, też stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa, więc e, ja, ja wiem, natomiast proszę pana, no tak jak powiedziałem, muszę to sprawdzić.
No ale to wystaje tyle nad ziemią, a jest bardzo ostry kant, nie jest łagodny.
To jest, on, on, ten murek się pojawia na wysokości tego zbiornika wodnego, więc to prawdopodobnie chodzi o migrację zwierząt z tego zbiornika.
Tam jeszcze nigdy żaba nie migrowała, nigdy.
Panowie, ale e, kiedy projekt, dokumentacja jest konsultowana, to wtedy musimy mieć pozytywną opinię między innymi Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. I być może na tym etapie taki wymóg ktoś postawił, że ma coś takiego się pojawić, a wie pan, folia, folia i patyki są nietrwałe, co chwilę trzeba to poprawiać. Taki murek jest trwały i to tutaj pan z Wydziału Dróg i Mostów potwierdza moje przypuszczenia, czyli jest tak, jak myślałem. I, no i tyle, nie mamy na to wpływu, musimy się dostosować do pewnych wymogów, które są nam narzucane.
Dziękuję, proszę bardzo.
Dzień dobry, Wojtek Wisła Posel. Ja w sprawie Matejki siedem i dziewięć. Żeby ten remont skończyć, czy piwnice należą też do budynku? A widział pan, jak te piwnice wyglądają?
Znaczy się, co tam trzeba poprawić? No wie pan
No, bardzo dużo. Kanalizacja wybija totalnie. Drzwi rozpierdzielone, piwnice nie są skończone.
No to będą poprawiać. To temat jest zakończony.
To jest jedna rzecz. I światło, energia drożeje od grudnia, jak się zaczął remont, światło na klatce schodowej i piwnicy świeci non-stop.
Nikt tego nie zgłaszał.
Matejki siedem. Zgłaszane było.
Nikt nie.
Trzy razy. Może do pana nie. I następna rzecz, skąd się biorą zróżnicowane stawki w ramach jednego ocieplonego budynku za metr kwadratowy yy, kubatury, metry.
Już panu odpowiem. Już panu odpowiem.
W ocieplonym budynku to jedni płacą pięć złotych, to dzisiaj trzysta trzydzieści złotych za ten sam metraż, inni płacą dwieście czterdzieści złotych i ci, co płacą dwieście czterdzieści, oni nie muszą klatek zamykać, bo drzwi są otwarte ciągle na przestrzał.
Wie pan co, to...
A ci płacą, a jedna pani, ten sam pion, mieszkania wewnętrzne, praktycznie wcale czynszu nie płaci, bo jest na specjalnych warunkach. Kto to, to nie miasto dopłaca, to lokatorzy dopłacają do tych ludzi.
Nie, jeżeli chodzi o media, to nawet ta pani też będzie obciążona mediami, chyba że to jest mieszkanie wspólnotowe.
Mediami. Tylko że o co chodzi?
Już.
Skąd to się bierze? cztery złote to miało sens w nieocieplionym budynku. Jak budynek był nieocieplony, mieszkania zewnętrzne były chłodniejsze.
Już, już od panu odpowiem, że jeżeli chodzi o zróżnicowanie, jest to zastosowane współ-, współczynniki lokalizacji położenia lokalu.
No to dobrze.
Z, z tego to wynika. Tam jest od czterech i pół do pięciu złotych różnica mniej więcej. Tak, tak mówię.
Tylko, że w środku cztery się robi różnicy.
Tak, bo tam są duże mieszkania, to są mieszkania po sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów, zgadza się, tam są duże mieszkania.
To jest dopłata.
Tylko że to wynika, ustawodawca przewidział, że stosuje się współczynniki w zależności od położenia lokalu mieszkalnego w danym budynku. Z tego to wynika, nawet przy ciep-, uciepłownionym budynku. Tak stosujemy.
To ja to nie ma sensu.
Proszę pana, ale mówię, nie, to jest pierwszy sezon, dlatego są też takie stawki. Po tym pierwszym sezonie grzewczym przeliczymy, będziemy widzieć, jak państwo grzeją, jak to funkcjonuje, rozliczymy. Nie chcemy spowodować, że państwo mieli jakieś dopłaty, nie daj Boże, po za-, zakończeniu sezonu. Będzie to rozliczone, będą zwroty, będą państwu zwrócone. Jeżeli już żeśmy rozmawiali tu z panem prezydentem, jeżeli będzie potrzeba, będziecie chcieli państwo podzielniki, to od pierwszego listopada będziemy zakładać. Z tym, że podzielniki, powiem państwu z mojego doświadczenia, co powodują? Powodują to, że ludzie na siłę oszczędzają i sobie zagrzewają mieszkania. To jest tak a propos. No jest tak, dzieje się pan, wie pan, moje doświadczenie mi to mówi. Ja rozumiem, proszę panią, dlatego okej, myśmy tu z panem prezydentem rozmawiali, od pierwszego listopada będziemy sobie podzielnikami.
Ale drodzy Państwo, następny w kolejce jest Pan z pierwszego rzędu.
Tak.
Najpierw będzie ankieta, a później będą podzielniki, bo jak słyszymy, że wszyscy są za podzielnikami, to myślę, że to tak się skończy.
Dziękuję bardzo. Teraz, ale pozwólcie, Pan z pierwszego rzędu ma dwa pytania, a potem e, pani się zgłaszała i potem pani, ale przepraszam, pani w kurtce się zgłaszała, a pan teraz przyszedł, więc spokojnie. No.
Dzień dobry, mam pytanie. Chciałem się dowiedzieć, czy na ulicy Janasa będzie pociągnięta nitka od centralnego ogrzewania? No i tak mniej więcej kiedy? No nikt tego nie wie.
Proszę pana, jeżeli chodzi o ściągnięcie nitek ciepłowniczych, to to jest węglokoks i my tutaj się pana prezesa zapytamy.
Znaczy mogę od razu odpowiedzieć, że szanse na to są minimalne. To wynika z tego, że tutaj nie ma nitki ciepłowniczej, żeby można było Państwa, mówiąc nieładnie, podpiąć do sieci ciepłowniczej. Może jak się coś zmieni w tym sensie, że pojawią się jakieś dodatkowe